Kiedy oczy całego świata zwrócone były na gigantów takich jak Tesla i BYD, a wszystkie dyskusje krążyły wokół niedrogiego samochodu elektrycznego Elona Muska i chińskiej wojny technologicznej z Indii, dobiegł dźwięk, który zaskoczył wszystkich. Indyjska firma wprowadziła na rynek samochód, który kosztuje mniej niż 10 zero dolarów. Pewnie teraz myślicie sobie o samochód w tak niskiej cenie i do tego elektryczny. Uwierzcie mi, to nie mały eksperyment, ale przełomowy ruch, który wpływa teraz nie tylko na Indie, ale na globalny rynek pojazdów elektrycznych. Ta innowacja odebrała sen wszystkim dużym firmom, które do tej pory wierzyły, że tanie samochody elektryczne to ich monopol. Jednak Indie nie tylko obniżyły koszty, ale także stworzyły tak zrównoważoną technologię, że teraz cały świat musi się zastanowić, czy prawdziwa rewolucja w dziedzinie samochodów elektrycznych zacznie się w Indiach, a nie w Azji. Ten samochód jest nie tylko tani, ale pomysł, design i wizja, które za nim stoją, są tak rewolucyjne, że mogą w przyszłości zmienić oblicze całego rynku pojazdów elektrycznych. Zanim więc obejrzysz film, jeśli chcesz być na bieżąco z tak zaskakującymi nowinkami technologicznymi, zasubskrybuj kanał już teraz, aby nie przegapić żadnej innowacji. Zanim poznamy ten przełomowy samochód elektryczny, przyjrzyjmy się rynkowi samochodów elektrycznych w Indiach, ponieważ niezwykle ważne jest zrozumienie, jak ważny stał się ten rynek nie tylko dla kraju, ale dla całego świata. Jeszcze kilka lat temu w Indiach panował entuzjazm dla samochodów elektrycznych, ale tempo rozwoju było powolne. Ludzie myśleli, że te samochody będą drogie, będą miały problemy z ładowaniem, a ich osiągi nie będą dorównywać pojazdom benzynowo-dieselowym. Ale teraz sytuacja się zmieniła. Rok 2023 okazał się rokiem rewolucji w dziedzinie pojazdów elektrycznych w Indiach. Plany rządu, innowacyjność firm i myślenie ludzi. Wszystkie te trzy elementy razem wytyczają nowy kierunek. Mówiąc o liczbach, w 2023 roku w Indiach sprzedano ponad 15 lakh pojazdów elektrycznych. Największy udział w tym miały elektryczne jednoślady.
Warto jednak zauważyć, że nastąpił również ogromny wzrost sprzedaży samochodów osobowych. Krajowe firmy, takie jak Tata Motors, wprowadziły na rynek niedrogie samochody, takie jak Nexon EV i Tiago EV, co zwiększyło zaufanie i zainteresowanie pojazdami elektrycznymi wśród ludzi. Rynek pojazdów elektrycznych w Indiach jest obecnie wart ponad 3 miliardy dolarów i oczekuje się, że do 2030 roku przekroczy 100 miliardów dolarów. Głównym powodem tego wzrostu jest popyt na niedrogie i zrównoważone samochody elektryczne. Indie to kraj, w którym większość ludzi należy do klasy średniej. Klienci przy zakupie samochodu elektrycznego zwracają tu uwagę przede wszystkim na cenę. Dlatego teraz, gdy indyjska firma wprowadza na rynek samochód elektryczny za 10 0 dolarów, nie jest to po prostu nowy samochód, ale strategia zmieniająca reguły gry. Dzięki temu nawet ta klasa może pomyśleć o zakupie samochodu elektrycznego, o którym do tej pory tylko marzyła. Wyobraź sobie, że rolnik, drobny przedsiębiorca lub rodzina z klasy średniej będzie mogła kupić niedrogi, niezawodny i tani w utrzymaniu samochód elektryczny. Wpływ tego rozwiązania nie będzie ograniczony tylko do tej osoby, ale zmieni się dynamika całego rynku. Przystępny cenowo samochód elektryczny to w pewnym sensie klucz do drzwi, które mogą otworzyć drogę do przyszłości samochodów elektrycznych milionom Hindusów. Zwiększy to popularność pojazdów elektrycznych w kraju, przyspieszy inwestycje w infrastrukturę ładowania, a także zmusi firmy do konkurowania z niedrogimi innowacjami. Co więcej, w kraju takim jak Indie, gdzie zarówno zanieczyszczenia, jak i ceny benzyny obciążają kieszenie i zdrowie przeciętnego człowieka, pojazdy elektryczne mogą stać się nie tylko pojazdem, ale i rozwiązaniem. Dlatego, gdy indyjska firma wprowadza na rynek niedrogi, inteligentny i lokalnie zaprojektowany samochód elektryczny pośród najdroższych producentów pojazdów elektrycznych na świecie, jest to nie tylko ruch biznesowy, ale krok rewolucyjny. Prawdziwym symbolem indyjskiej rewolucji w dziedzinie pojazdów elektrycznych jest Tata Tiago EV. Przystępne cenowo, inteligentne i dostępne dla każdego. Pojazdy elektryczne w Indiach zyskały prawdziwe skrzydła, gdy Tata Motors wprowadziła na rynek swój najtańszy samochód elektryczny Tiago EV.
Cena tego samochodu wyniosła zaledwie 9600 dolarów amerykańskich, co stało się nowym punktem odniesienia nie tylko w Indiach, ale i na globalnym rynku pojazdów elektrycznych. Podczas gdy firmy takie jak Tesla i BYD zmagały się z produkcją niedrogich samochodów elektrycznych, rodzima indyjska firma Tata zaskoczyła wszystkich, tworząc samochód elektryczny mieszczący się w budżecie przeciętnego obywatela. Nasuwa się jednak pytanie, jak powstał tak niedrogi samochód elektryczny? Jaka jest w nim specjalna technologia i dlaczego ten samochód jest tak ważny dla Indii? Przede wszystkim porozmawiajmy o cenie. Tata zastosowała bardzo sprytne strategie, aby wprowadzić na rynek Tiago EV w tak konkurencyjnej cenie. Ten samochód jest produkowany w samych Indiach, co pozwoliło obniżyć koszty importu. Akumulator i inne elementy elektrycznego układu napędowego zostały opracowane przez spółki zależne Tata i lokalnych dostawców, co pozwoliło utrzymać koszty produkcji na bardzo niskim poziomie. Rządowy program dopłat FAME 2, przyspieszający proces wdrażania i produkcji pojazdów elektrycznych, również odegrał dużą rolę w obniżeniu ceny. W ramach tej inicjatywy rząd przyznaje producentom pojazdów elektrycznych zachęty w wysokości jednostkowej produkcji, co obniża ostateczną cenę detaliczną. Porozmawiajmy teraz o technologii. Tiago EV jest dostępny z dwoma opcjami akumulatorów: 19,2 kWh i 24 kWh. Wersja z mniejszym akumulatorem ma zasięg około 250 km, a z większym około 315 km, co jest imponującym wynikiem w codziennym użytkowaniu w mieście. Wyposażony jest w akumulator litowo-jonowy o stopniu ochrony IP67, który jest wodoodporny i pyłoszczelny. Silnik Tiago EV generuje moc 55 kW, co pozwala mu przyspieszyć od 0 do 60 km na godzinę w około 6 sekund, co jest świetnym wynikiem jak na samochody w tym segmencie. Kolejną ważną cechą Tiago EV jest wielotrybowy układ hamowania regeneracyjnego. Oznacza to, że podczas hamowania system przekształca pęd w energię elektryczną i przekazuje ją do akumulatora, co jeszcze bardziej zwiększa zasięg pojazdu.
Ponadto Tiago EV wykorzystuje technologię Ziptron, która jest unikalną architekturą układu napędowego Tata dla pojazdów elektrycznych i została zaprojektowana z myślą o indyjskich drogach i warunkach pogodowych. Funkcje takie jak system zarządzania temperaturą i asystent ruszania pod górę sprawiają, że jest on jeszcze bezpieczniejszy i łatwiejszy w obsłudze. Nasuwa się więc pytanie, dlaczego Tiago EV jest tak ważny dla Indii? Odpowiedź leży nie tylko w cenie, ale i w jego wpływie na środowisko. Ten samochód daje alternatywę dla samochodów elektrycznych milionom Hindusów, którzy do tej pory uważali je za jedynie kosztowne marzenie. Dla małych miast, miasteczek i rodzin z klasy średniej ten samochód jest niczym most, który prowadzi ich ku mobilności przyszłości. Tiago EV działa jak impuls dla indyjskiego ekosystemu pojazdów elektrycznych. Wraz ze wzrostem popytu na nie przyspiesza również rozwój infrastruktury ładowania. Właśnie dlatego firmy takie jak Tata Power angażują się w zwiększanie liczby stacji ładowania pojazdów elektrycznych w całym kraju. Będzie to miało wpływ nie tylko na gospodarkę, ale także na środowisko. Pojazdy elektryczne nie emitują dymu ani nie powodują hałasu. Może to przynieść ogromną ulgę w kraju takim jak Indie, gdzie zanieczyszczenie powietrza jest już poważnym problemem. Można zatem powiedzieć, że Tata Tiago EV to nie produkt, ale misja, która ma na celu wprowadzenie Indii w kierunku czystej, taniej i zrównoważonej mobilności. Jeśli ten samochód zostanie wdrożony na szeroką skalę w nadchodzących latach, nie tylko zapewni Indiom niezależność technologiczną, ale także umocni ich pozycję na globalnej mapie pojazdów elektrycznych. Tata Tiago EV kontra Tesla i BYD. Czy prostota indyjskich pojazdów elektrycznych stanowi wyzwanie dla globalnych gigantów? Kiedy mowa o samochodach elektrycznych, większość ludzi myśli o takich markach jak Tesla, BYD czy Hyundai. Firmy te słyną z produkcji najnowocześniejszych, najmocniejszych i najbardziej zaawansowanych technologicznie pojazdów elektrycznych na świecie. Ale teraz, w tym globalnym wyścigu, niedrogi, prosty i praktyczny EV z Indii. Tata Tiago EV zrobił taki krok, że cały świat musi pomyśleć, czy to prawdziwy game changer w technologii, czy w mądrości i kosztach. Podstawowy EV taki jak Tesla Model 3 zaczyna się od około 40 dolarów amerykańskich w USA.
Z drugiej strony niedrogie EV, takie jak BYD Dolphin lub Seagull, również kosztują około 12 0 do 15 0 dolarów amerykańskich, a to jest możliwe tylko na rynkach krajowych takich jak Chiny. Ale Tata Tiago EV kosztuje zaledwie 9600 dolarów amerykańskich, 7,99 laków rupii, co jest nie tylko historyczne dla Indii, ale także zmusza branżę EV na całym świecie do myślenia. Tiago EV jest nie tylko niedrogi, jest także inteligentny. Podczas gdy Tesla i BYD oferują większe akumulatory, funkcje autonomiczne i zaawansowane interfejsy, Tata skupiła się na korzystnym stosunku jakości do ceny zasięgu do 315 km dwóch opcjach baterii wodoodporności IP67 oraz układzie napędowym Ziptron. Wszystkie te funkcje zostały zaprojektowane z myślą o pełnym zrozumieniu potrzeb typowego indyjskiego klienta. Najważniejszym elementem tego porównania jest strategia produkcyjna Indii. Firmy takie jak Tata opierają się na lokalnej produkcji, co pozwala uniknąć ceł importowych, uprościć łańcuchy dostaw, a także utrzymać niskie koszty od surowców po montaż. Liczna siła robocza w Indiach, utalentowani inżynierowie i rządowe dotacje na pojazdy elektryczne, takie jak program FAME II, łączą się, tworząc pojazdy elektryczne, które zaskakują globalne marki. Firmy takie jak Tesla z trudem znajdują swoją pozycję w segmencie niedrogich pojazdów elektrycznych. Elon Musk kilkakrotnie wspominał o stworzeniu samochodu o nazwie Model 2 za 25 0 dolarów, ale projekt wciąż znajduje się w fazie planowania. Tata z kolei nie tylko zaplanowała, ale i rozpoczęła już dostawy na rynek. To właśnie ta różnica utrzymuje tę indyjską firmę na czele. Porozmawiajmy teraz o BYD. Chińska firma produkuje niedrogie samochody elektryczne, ale z powodu ceł importowych i lokalnych problemów z montażem w Indiach ich ceny są wysokie. Tata na tym skorzystała, ponieważ zaprojektowała samochód z myślą o indyjskich użytkownikach. Niewielkie rozmiary, duży zasięg i przystępna konserwacja. Prawdziwym przełomem w Tiago EV jest to, że daje on możliwość milionom ludzi, którzy marzyli o pierwszym samochodzie elektrycznym. Równie ważne jest zaufanie, jakie zbudowała firma Tata. Klienci wiedzą, że otrzymują samochód bezpieczny, wytrzymały i z lokalną siecią serwisową.
Z tego porównania jasno wynika, że chociaż zagraniczne firmy nadal postrzegają pojazdy elektryczne jako segment premium marki, takie jak Tata rozumieją potrzeby Indii na poziomie lokalnym i oferują rozwiązania. To nie tylko sukces techniczny, ale i mentalny. Sukces Tata Tiago EV nie tylko mocno umiejscowił Indię na mapie pojazdów elektrycznych, ale także udowodnił, że nie zawsze potrzeba zaawansowanej technologii, aby zmienić reguły gry. Czasami potrzeba dogłębnej wiedzy i strategii od podstaw. Czy Tata Tiago EV może uczynić Indię kolejnym globalnym liderem w produkcji pojazdów elektrycznych? Premiera Tata Tiago EV nie tylko zapewniła indyjskiemu przemysłowi pojazdów elektrycznych przełom na rynku krajowym, ale także wysłała ważny sygnał na arenie międzynarodowej. Indie nie mogą już być tylko konsumentem pojazdów elektrycznych, ale także producentem światowej klasy. Sposób, w jaki Tata zbudowała niezawodny, bezpieczny i przyjazny dla użytkownika samochód elektryczny w bardzo niskiej cenie, pokazuje, że Indie mają ogromny potencjał w dziedzinie technologii produkcji i innowacji. Samochody takie jak Tiago EV to nie tylko przystępne cenowo opcje, ale także dowód indyjskiego zamysłu inżynieryjnego i efektywności produkcji. Tata nie tylko zbudowała ten samochód dla Indii, ale jego design, technologia akumulatorów i zrównoważony rozwój rodzą pytanie, czy takie samochody zdobędą popularność na przyszłych rynkach, takich jak Afryka, Ameryka Łacińska i Azja Południowo-Wschodnia. Odpowiedź brzmi zdecydowanie, ponieważ klienci z klasy średniej w tych krajach, również podobnie jak w Indiach, stawiają na przystępność cenową i praktyczność. Mając na uwadze te rynki, firma taka jak Tata może uczynić z Indii ważny ośrodek eksportu pojazdów elektrycznych. Porozmawiajmy teraz o indyjskich mocach produkcyjnych. Dziś Indie dysponują nie tylko wykwalifikowanymi pracownikami w produkcji pojazdów elektrycznych, ale firmy takie jak Tata Mahindra i Ola Electric rozwinęły cały łańcuch dostaw dla pojazdów elektrycznych. Wszystko od montażu akumulatorów przez produkcję silników po sterowanie oprogramowaniem odbywa się lokalnie.
Ta niezależność sprawia, że Indie są nie tylko niezawodne pod względem kosztów, ale także silne w logistyce i serwisie. Oprócz tego rząd Indii promuje produkcję pojazdów elektrycznych poprzez programy Make in India i Production Linked Incentive PLI. Dzięki tej polityce wiele zagranicznych firm takich jak Foxconn Stellantis i Hyundai rozważa obecnie utworzenie w Indiach zakładów produkujących części do pojazdów elektrycznych i ogniwa akumulatorowe. Dzięki temu Indie mogą stać się centrum outsourcingu komponentów do pojazdów elektrycznych nie tylko dla siebie, ale i dla całego świata. Tata Tiago EV to dowód na to, że połączenie lokalnej produkcji, inteligentnego projektu i opłacalności ma znaczenie nie tylko w kraju, ale i na całym świecie. Ten samochód może w przyszłości stać się ikoną eksportu Tata Motors, szczególnie w krajach, gdzie infrastruktura ładowania pojazdów elektrycznych wciąż się rozwija, a ludzie poszukują niedrogiego, ale niezawodnego pojazdu elektrycznego. Rynek eksportu pojazdów elektrycznych ma ogromne możliwości na rynkach takich jak Afryka, gdzie benzyna jest droga, infrastruktura ograniczona, a ludzie poszukują zrównoważonych rozwiązań. Jednocześnie rządy Ameryki Południowej oferują dotacje i ulgi podatkowe na rzecz zielonej transformacji, gdzie popyt na tego typu pojazdy elektryczne może gwałtownie rosnąć. Najważniejszą rolę w tym wszystkim odgrywa firma Tata, która dzięki Tiago EV udowodniła, że Indie potrafią nie tylko kopiować, ale także wyznaczać kierunek innowacji w dziedzinie pojazdów elektrycznych. A kiedy Indie pokażą światu, że niedrogie samochody elektryczne można produkować bez kompromisów w zakresie jakości, zmieni to sposób myślenia całej branży pojazdów elektrycznych. Pytanie brzmi zatem teraz nie tylko, czy Indie potrafią produkować pojazdy elektryczne, ale czy będą je produkować dla całego świata. Tiago EV to pierwsza konkretna odpowiedź na to pytanie. Jeśli chcesz być pierwszy w kolejce po takie innowacje i rewolucje technologiczne, polub ten film i nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby każde uderzenie serca technologii dotarło do ciebie jako pierwszego.